Ten pomarańczowy. Nie, nie psikaj go, tylko daj. Patrz. No. No i jest. Czekamy na ludzi. Ze mną nacisnę dalej, mam dość, jak mam. Maja, chodź, usiądź. Usiądź. Maja! Mówiłaś, że nic nie będziesz mówić i robić.
Nic nie mówię.
Siadaj. Oglądamy. I tak się nic nie dowiedziemy.
Nie mogę powiedzieć się
Możesz. I tak nikt nie będzie, więc.
No na pewno.
Na razie. Tylko musisz wyciszyć, żeby nie było praw autorskich. Proszę nie. To jest nie mogę. Ktoś jest, a ty. Maja, czy ty musisz zawsze psuć? Już myślałam, że ktoś sobie jest. A to ty. O, kto jest ktoś? Kicia? Kicia. Hej, hejka. Hejka. Hejka, hejka. Offline, znaczy. Długa, drogą, za mną nacisnę dalej, mam dość, jak na złość. Co tam?
Co tam? Dobrze, dostałam piątkę z matmy.
A ja szóstkę minus. Wow. Ściszę to teraz. Już można ściszyć trochę. A u was, znaczy u ciebie w sumie, bo nikogo innego tutaj nie ma. W sumie jesteś tylko ty. Smutne życie.
Dzisiaj wyjątkowo.
Nie robiłam live'ów przez jakieś 4 miesiące. Chyba. Albo dłużej. We wrześniu albo w październiku robiłam. No w październiku robiłam. Dawno. Październik, listopad, grudzień, styczeń, luty. Przez pół roku. Byłaś na jakimś micie z Gen Z? Tak. Byłam na micie z Hanią i Świeżym i z Mortalem. O. 3 osoby są. 7. 7 osób jest, o kurde.
8 już.
7. Mi pokazuje. Jeszcze tu mam taką kółeczkę.
Nie wiem, jak ten telefon postawić. O tak może. O. No, pięknie. Ogólnie chcę to przełożyć trochę, tylko żeby mnie nie było widać.
Bo dwie osoby
Co? Żeby mnie nie było widać tylko.
Hej, jak tam matma ci idzie i Magdalena Dust, hejka.
O, hejka, hejka. Hejka wszystkim. Nie widać mnie? Nie widać. Dobrze. Jak tam matma ci idzie? Super, super matma. Mi idzie. Szóstkę minus dzisiaj dostałam, a Maja ile? Piątkę. Piątkę. Hejka, hejka. Jaką tabliczkę z preorderu najbardziej chciałaś? Ogólnie chciałam najbardziej Hanię. Miałam Faustynę ogólnie, ale się zamieniłam. I mam teraz Hanię i Julitę. Ja dzisiaj 3 szóstki. Jak? Co jest? Tu mam Hanię i Julitkę. Boże, Jezus. 3 szóstki? Kurde, a pokażesz? Tak. Tak dokładniej. Tu mam Julitę. I tu mam Hanię. Julitka i Hania. Ciekawie. Ludzie, dużo ludzi nawet jak już. No, dwie tabliczki. Że się boję, że mnie widać będzie. No, pięknie. Ciekawie. Współczuję tobie, Maja, którą myślałam Jazzy jeszcze. Z historii mam już 5. Szóstek. W której ty jesteś w klasie?
Kując.
Czwartej? Ja mam 2 jedynki, piątkę i trójkę z historii. Wow, ale piosenka piękna. Boże. W ogóle kupiłam niedawno te skarpety z Gen Z. Cudowne.
A pokaż te drugie.
<laughs> Okej.
<laughs>
Już pokazuję je. I takie drugie. Jestem w siódmej. Jakim cudem,
Ale no, Pamela.
ale noob. No aha.
Ty, Maja, się lepiej pochwal swoimi oceniami. Ocenami. Ej, bo mam 100 łapek w górę, to jak zrobić live'a? Ale to nie trzeba mieć łapek w górę. To trzeba mieć subskrypcję. Złote. Przechodem. Dziewczynami na wszystko gotowe. Że ufamy sobie. Co mogę osiągnąć i na co mnie stać. Chodzi o konto.
Masz jakieś od Gen Z?
Tylko ty. Tak, mam 22.
Co to powiem?
POW to są tak jakby powiadomienia od Gen Z.
Okej.
A jak zobaczyć? Nie, w sensie co zobaczyć? Ile masz subskrypcji? No na koncie. Od kogo? O Boże, od samego Gen Z mam 10, na Instagramie 5 i na TikToku 5. Czekaj, ściszę trochę. Od Hani mam 3, od Kartonii mam 2, od Julity mam 2, 3, nie, od Julity mam 3, od Świeżego mam 2 chyba. A jak można? Sorry za to niechcący za długo pisano i tak się zrobiło. Jak można zobaczyć, ile ma się subskrypcji? No musisz wejść na swój kanał i tam masz napisane wszystko. Cały świat. Co żarty? Aha, żarty, żarty. A to pięknie pachnie. Jeszcze brokat. Patrz, jaki brokacik. Tymi bakłażanami. Co? A gdzie można zobaczyć konto? No normalnie wchodzisz w swoje konto. Jak wrzuciłaś jakiś film, to wchodzisz w swoje konto. W swoje. W swój profil. To jest proste. Bardzo. Co? Ładna pogoda jest dzisiaj. <laughs> Tak, piękna. Pada deszcz. Piękna. Serio, normalnie cudna. Piękna pogoda. Aha. Ej, a ty też oglądasz, o ty?
Ja oglądam.
Ała. Ała. Ale fanka z ciebie. 100%. Czemu ty leżysz na płatkach? No zostawiamy codzienność. To tak mało osób. Czemu tylko 3 osoby? Nikt nas nie chce oglądać, no. Życie.
Dzisiaj jesteś całym moim światem. Że ta miłość. Jestem, okej. Nie możecie jeszcze jakieś pytania zadawać. Na luzie. Mogę wam jeszcze pokazać z Gen Z, co mam. Tak, ogólnie najpierw zaczyna się tak. Tu mam takie karty, tu mam Mortala jeszcze. Planer. Tylko szukaj skarpety. Naklejki, tutaj takie. Tu mam tak i teraz muszę iść pomału, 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 żeby nic nie pokazać. I tak, tu mamy zdjęcia. Jeszcze Gen Z. A tam wyżej są moje, więc ich nie pokażę. O, pięknie. Co można robić? Ej, widziałam to moje. No. Leci kesza. Masz pięknie. Zadawajcie jakieś pytania czy coś. Czy to ty pisze? Aha, czyli ty jesteś tym he. Znaczy się. Agnieszka już umie swoje konto zobaczyć? W sensie to jest live, nie wiem.
Pewno jak napisałam coś takiego, pisałam takie rzeczy, co nie?
No.
I pisałam jeszcze jedną rzecz, ale tego nie ma. Jeszcze ci się nie wysyłałam.
To dobrze. No poszła i próbuję to zrobić. No to jest mega proste, ja nie wiem jakim cudem. To jest mega proste. Co ty robisz? What the hell? No pewnie wyszła. Kiedyś miałam 200 osób na live. Smutne. Teraz są 3 osoby. Co ty robisz? Co to jest w ogóle za konto? Nie wiem, możecie jakieś pytania zadawać, czy cokolwiek. Jak tam chcecie. Ile masz lat? O Jezu, czemu takie pytanie?
Mam wystarczająco. Nie chcę mówić dokładnie mojego wieku. Hania od 15 minut filmu już rzuciła. Ile ważysz? Po co takie pytania są niemiłe? I taki pytań się nie zada. Czy to jesteś ty? Czy to jesteś serio ty?
Nie.
Maja, to pokaż, pokaż.
To nie jestem ja!
No ale nie.
Ja tu
Przed chwilą widziałam. Maja, to jesteś ty?
oglądam, coś robi.
Nie, wejdź w live'a. Wejdź w live'a.
Chodź.
Ale wejdź na chwilę w live'a, bo chcę coś zobaczyć. Chcę coś zobaczyć, wejdź na chwilę w live'a.
Ale po co? No zobacz.
No, <laughs> wiedziałam, że to ty. Maja, nie jestem taka głupia.
Jak?
Czemu ty zmieniasz?
Jak kto?
Czemu zmieniasz? Jak ty? Ty zmieniasz konto, kurde, co 5 sekund.
Nie, zmienię profilowej nazwy.
No wiem, mówię, no.
A ile masz lat?
<laughs> Gówno ci tu.
A ile ważysz?
To też cię nie obchodzi. No. Wiem, żebyś nie gadała dziwnych rzeczy i co. Au!
Ja gadam dziwne rzeczy, ja piszę dziwne rzeczy.
Au! <laughs> Czekaj, zrobię przysięgę jeszcze raz, że nie możesz nic pisać.
Ile lat lubisz Gen Z, Amela? Ogólnie to Amela lubi tak około 3, 2, ponieważ ja jej pokazałam Gen Z, za to ja nienawidzę Gen Z.
3, 2, 2. Aha! Się jeszcze oglądałyśmy. Co? Nie, Maja, nie pierdź.
Nie muszę. <laughs> Co?
Nie, nie musisz. Wszystko słychać. Musisz konto otworzyć, w sensie Agnieszka Jeans.
Umiesz już konto otworzyć, w sensie Agnieszka.
Maja.
Bez. Kaja.
Jaka znowu Kaja? Boże, już 17, 18? Jakie wieczóry? Ja myślałem, że jest 16 jakoś. Muka, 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 muka.
Boże, Amela, ale że się... Ale że się spierdzia.
Tak, aha. Ale ty się zesrałaś, kurde, takie zatwardzenie miałaś.
Już 5 minut.
Ej, wyciszony jesteś?
Przeszłam live i dalej tę piosenkę Sigma Sigma Boy. XD. Sigma Boy.
A jesteś wyłączony, mikrofon jest wyłączony?
Nie, jest włączony.
A.
Ała!
Robię ci masaż pleców.
Nie.
Chodź.
Nie, zostaw mnie.
<laughs>
Co? Mam traumę. XD. Ale leje. Zaraz cię wywalę przez to okno i pójdziesz na piechotę. Nie wiem gdzie, pod most, przecież ty pod mostem nie mieszkasz. Ja wszystko wiem. Emerytura, ja nie schodzę tylko na no. Zrobię się przelewa. Ale piękny śpiew.
Cztery osoby, trzy.
Jezu, potem trzeba jakiś content zrobić, a potem będę robić content jakiś. Będę sprzątać pokój. Sprzątałam go wczoraj, ale cicho. Dzisiaj go jeszcze raz posprzątam. Lego poukładam. Są dwie osoby, nie ma sensu, mam dość.
Halo, zadawajcie pytania.
Nie chce mi się. Wyłączę to znowu. Potem sobie zrobimy. Nie chce mi się, pa.
Tak jak tańczy. Ej, ej.
Czekaj. No.